Siemka, siemka. Trzeba śniadanko zjeść. O, płatki mi się kończą. Ale co? Nie, wystarczy mi. Ale nie o płatki dzisiaj chodzi. Jestem na etapie sprzedaży mieszkania. No niby fajnie. Zgłaszają się przede wszystkim do mnie agenci. Osoby prywatne też, ale w większości agencji. No i o tych agencjach chcę chwilę pogadać, bo mają różne procenty pobierania tych prowizji. Od pół procenta do trzech i czterech nawet, nawet procent. To ja się tak zastanawiam, słuchajcie, nad tym. Przecież nie ma, nie ma znaczenia, czy to mieszkanie jest duże, małe. Te same procenty pobierają. Od wartości mieszkania. Uważam, że to jest bardzo duża kasa. Czy więcej wkładają pracy w sprzedaż mieszkania, które ma czterdzieści metrów, czy sto pięćdziesiąt? A kasa jest różna. Nie wiem, od trzystu tysięcy do na przykład do pięciu milionów. A te same oprocentowania. No właśnie, co wy o tym myślicie? Czy to jest dużo, czy mało? Czy powinno być właśnie tak samo porówno przy każdym mieszkaniu? No nie wiem. Co wy o tym myślicie? No. A na śniadanko płatki z jabłuszkiem, a przy okazji to wy zdejmujecie skórkę z jabłka, czy też kroicie ze skórką? Mówią, że zdrowsza jest skórka. Chociaż nie mam pojęcia. No nic. A jeszcze tego banana do, dokroję, bo lubię banana. Dodam sobie jeszcze mleko. No tak jeszcze odnośnie tych, tych agencji. No muszę przyznać, że ludzie są bardzo sympatyczni, ci agenci. Dzwonią na potęgę, dopytują się, czy podpiszę umowę. No i są dwie, dwie umowy, dwa rodzaje umów. Na wyłączność i taka niezobowiąz- niezobowiązująca. Ja chyba jestem na tym etapie niezobowiązujących. Ale liczę, że może ktoś bezpośrednio przyjdzie i zakupi e, mieszkanie. No nic. A dlaczego? Dlaczego, sprze- dlaczego sprzedaję? Pewnie zapytacie. Dlatego, że przeprowadzam się niebawem do nowego domu. I to mieszkanie nie będzie mi już potrzebne. Chociaż zawsze może się przydać. Może mogę poczynić tutaj inwestycje i wynająć to mieszkanie. Ale czy chce mi się w to bawić? Nie wiem. No zobacz, jak będzie ze sprzedażą i wtedy, wtedy się okaże. O, i jeszcze do tego dodam sobie cynamonu. Nie wiem, czy wy lubicie cynamon, czy nie. Trochę tak świątecznie jabłko i cynamon zawsze mi pasuje.
O, i sztos. Nie myślcie sobie, że ja to tak jem tylko takie zdrowe rzeczy. A ja wiem, na ile jest chemiczne to jabłko i te banany, ile w sobie mają chemii. Pojęcia nie mam. A czy te płatki, wiadomo z czego one są? Też nie wiem, ale lubię po prostu jako, jako smak. Także nie, niech was nie zmyli zupełnie to. Nie, nie wyobrażajcie sobie, że tylko jem zdrowe rzeczy, bo i kiełbachę, i parówkę, i, i K F C, i McDonalda, wszystko opierdzielę. Ale dzisiaj chciało mi się po prostu takich płatków z owocami. No nic, życzę wam miłego dnia, cudownego dnia, dużo uśmiechu. Spotykajcie na swojej drodze tylko miłych, sympatycznych ludzi. Zresztą jak, tak, jak sami tacy będziecie, to zawsze będzie to odwzajemnione. Smaczności. Jeszcze raz miłego dnia.